Hejka, tu Henryk! Czy lubicie aksolotle tak jak ja? Zapraszam Was na mój kolejny filmik. Dzisiaj nagrywa cała ekipa. Hmm, skąd pochodzi aksolotl? Aksolotl? Pochodzi z Meksyku. Bójka leżeć. W naturze występuje w wodach jeziora Xochimilco. To jedyne znane miejsce, które, gdzie żyją dzikie aksolotle. W czym w zasadzie jest aksolotl? Aksolotl. Aksolotl jest płazem, a naprawdę należy do płazów ogoniastych. Jest bliskim krewnym salamandry. W naturze jest na skraju wyginięcia, głównie przez zniszczenie środowiska, gatunki inwaz- inwazyjne. Na przykład taka ryba jak tilapia, jak tilapia. Bardzo szybko się rozmnaża, zjada larwy i jaja aksolotli oraz karp. Wykopuje dno i niszczy rośliny, które są schronieniem dla aksolotli. Karp też zjada mniejsze organizmy, przez co im zabiera źródło pożywienia. Aksolotl ma supermoce jak Superman! Jest mistrzem, jest mistrzem regeneracji. Aksolotl umie zregenerować utraconą kończynę. Ogon, uszkodzone skrzela, mózg, serce i łapkę. I to wszystko bez blizn. Najbardziej regenerujący się, się kręgowiec na ziemi. Przez to aksolotl jest ulubieńcem naukowców. Przez zdolność regeneracji jest bardzo badany. Wykorzystywany w badaniach nad uszkodzeniem mózgu i nerwów. Czy wiesz, że aksolotl to wieczna larwa? Aksolotl nie przechodzi pełnej metamorfozy. Nawet dorosły osobnik wygląda jak larwa. Zachowuje je skrzela zewnętrzne, płetwę ogonową i żyje jej wyłącznie w wodzie. Bardzo rzadko przechodzi metamorfozę. A kiedy to się może stać? Na przykład przez zmiany środowiskowe. I wtedy się zmienia w coś, coś podobnego do salamandry. Aksolotl to najbardziej uśmiechnięte zwierzę na świecie.
Hmm, jak długo żyje aksolotl? W dobrych warunkach żyje, żyje od dziesięciu lat do piętnastu, a nawet może jeszcze dłużej. W naturze, że występuje tylko odmiana dzika, czyli ciemna. Inne odmiany powstały z mutacji genetycznej. Zostały utrwalone w hodowlach. Czy ty wiesz, co ja aksolotl? Aksolotle są mięsożerne. W ich diecie się znajdują głównie małe ryby dżdżownice, owady wodne i ich larwy, aż go ich larwy, małe skorupiaki, ślimaki i inne robaki. Jak aksolotle jedzą, to zasysają pokarm. Nie żują, tylko wciągają jak odkurzacz. Ciekawe, jak się rozmnażają. Aksolotle są jajorodne. Samica wkład-, składa w wodzie stu do si-, do tysiąca jaj. Jajeczka przyczepia do kamieni i roślinek. Na dzisiaj to już wszystko. Bajo, bajo! A w niedzielę Was zapraszam na mały daily vlog.